Cześć, tu mówi Miłosz. W dzisiejszym odcinku chciałbym wam przedstawić mój ekwipunek w CS:GO. Pierwszą bronią, którą wam bym chciał przedstawić, tak, jest to P2000 kaseta. Jest to broń, jest ona, jeżeli się nie mylę, jest to tak, jest to Factory New P250 kaseta. Jest to bardzo fajna broń, naprawdę z nowej skrzynki. I jest bardzo, no tania, <laughs> powiedziałbym, bo 42 euro albo tam w okolicach 2 zł to jest naprawdę dobry deal. Polecam ten skin, jeżeli macie nadmiar pieniędzy w swoim portfelu Steam i no za tą cenę bardzo polecam i za ten wygląd taki retro lekko. Dobra, następna broń jest to AWP Kapilara. Jeżeli się nie mylę, kupiłem ją za złoty 60, teraz jest warta 74 euro, czyli gdzieś w okolicach 3 zł. Ale nadal bardzo fajnie wygląda. Tutaj widzicie, jest trochę porysowana, ale w grze to lepiej wygląda naprawdę, wierzcie mi. No co jeszcze jest, bardzo mi się podoba, jest bardzo prosta, tak? Bardzo prosta broń, ale no, po prostu dobrze wygląda, tak? Nie jest jakaś droga, jak mówię. No wszystkie u mnie skiny nie są drogie. Dobra, następna broń jest to chyba, jeżeli się nie mylę, następną bronią jest najdroższa broń w moim ekwipunku. Ja ją tylko znaleźć, bo tu sporo mam rzeczy. Nie. Jest to USP Izolator. Jest to broń. No, nie jest jakiś bardzo, nie mam jakiejś bardzo dobrej jakości. Nie jest jakaś bardzo czysta ta broń, ale no w cenie około 4 zł to tak 54 zł bardzo ją polecam. O, po prostu jest bardzo ładna i pasuje do jednego z kałachów. Nie pamiętam nazwy, ale bardzo ma podobny, jakby nazwać, podobne są po prostu te bronie. No, bardzo mi się podoba, tak. Ma taki gradient, znaczy, jak się mówi, Grawerowana jest po prostu, tak. Ładnie to wygląda, taki efekt 3D jest. No jak mówiłem, zapłaciłem za nią chyba 20, coś w tym stylu. Bardzo fajna broń, polecam. Następna broń będzie to M4A1S Taiga. Pewnie znacie tą broń, pewnie sami ją macie, jeżeli używacie M4A1S i nie macie jakichś dużych pieniędzy. No jest w miarę fajną bronią, fajnym skinem. Broń też jest bardzo fajna, mimo że no, nie wiem, 95% ludzi korzysta z M4A4, no to szczerze bardziej polecam M4A1S, no bo łatwiej się kontroluje spray pattern tej broni, ten rozrzut jej. No, nie jest jakiś drogi ten skin, chyba zapłaciłem za niego złoty 40, tak, teraz kosztuje w okolicach złoty 30, złoty 40, 1 euro to mi pisze. O, bardzo polecam. Następna broń jest to Galliard Czarny Piasek. Jest to ładny skin, powiedziałbym bardzo ładny, mi się podoba w tej cenie, tak. Jest to, jeżeli się nie mylę, po testach bojowych, tak? Po testach bojowych. Tak, po testach bojowych. No, nawet jak po testach bojowych to bardzo fajnie wygląda. To mamy fajne takie easter eggi małe. Tutaj jest napis, w tym oto miejscu jest napis Gali, co oczywiście nawiązuje do nazwy tej broni. Tu piszę oczywiście, nie wiem czy oczywiście 5.56, to oznacza kaliber tej broni, ale nie wiem, dlaczego to pisze 46. To może by oznaczało liczbę tych naboi w tym magazynku. A tak naprawdę w Galirze jest 35, nie wiem. Może ktoś napisze w komentarzu, dlaczego tak jest. No, ładna jest ta broń, bardzo taka podstawowa, nie wiem, czysta jest bardzo, moim zdaniem, nawet jeżeli jest w takim słabym stanie, że współczynnik jest zużycia wysoki, to ładnie wygląda. No, następna broń jest to alternatywa dla, jeżeli chcę sobie zagrać M4A4, tak. Jest to M4A4 komputer główny. Głównie zakupiłem tę broń, żeby naklejki fajnie na tym wyglądały, żeby się bardzo wyróżniały. Dałem tu naklejkę Jaxa i Neo. Ogólnie fajnie to wygląda. Jest to Factory New broń, tak? Bardzo fajnie to wygląda. Chyba będę ją sprzedawał, bo nie gram tak naprawdę ostatnio tą memką. A nie będzie mi chyba leżała tu cały czas. No dobra, następna broń. Następna broń to jest Mac 10 jabłko kandyzowane w stanie Factory New. To jest bardzo ładny skin moim zdaniem, jeden z najlepszych ogólnie takich tanich skinów. Kosztował on mnie około złoty 40, teraz kosztuje 27 euro, czyli 27.
centów, eurocentów, czyli około złoty 40, złoty 30 tak samo. Bardzo czysty ten skin, bardzo mi się podoba. No, cała obudowa jest czerwona, a reszta jest taka, jest to taka ciemna, bardzo ciemna szarość tu jest i co mi się naprawdę mega podoba, jeżeli, nie wiem, na przykład na kałasznikowu, na kałaszku by było coś takiego, to bym się bardzo ucieszył. Tak. O dobra, przejdźmy do następnej broni. Jest to SG553. Jest to bliskie zagrożenie w stanie. To jest chyba Battle Scarred, tak, jeżeli się nie mylę. Tak, to jest po ciężkich walkach broń. Ogólnie to nawet ładnie teraz wygląda. Polecam ją z powodu, no ten skin polecam, bo jest po prostu ładny, mi się bardzo podoba. Nie wiem jak wam, ale to jest jeden z moich najlepiej <laughs> ulubionych skinów ogólnie, tak. Porównałbym ten skin nawet do jakiegoś AK-47 Asimov, bo no, bardzo fajnie to wygląda. Moim zdaniem. Zapłaciłem za niego naprawdę jakieś groszy, 20 coś groszy, 30. Teraz ogólnie kosztuje 45 groszy, jeżeli się nie mylę. Tak, 45. No dobra. Następna broń to będzie FAMAS. Jest to ze skrzyni na 20-lecie Counter-Strike'a. Jeżeli widzicie, no to mamy tutaj taki, wygląda to tak w stylu takiego nuka starego. Dałem sobie tu naklejkę Zypexa, jednego z moich najbardziej ulubionych zawodników, i darłem ją. I naprawdę fajnie to wygląda. Co powiedzieć o tej broni? No, nie była jakaś ona droga, 17 centów teraz kosztuje, czyli około 80-70 groszy by to teraz coś takiego było. Naprawdę bardzo mi się podoba, no bo jest taka... Bardzo mi to przypomina właśnie te dobre czasy, kiedy się grało w tym, w CS-a 1.6. Nadal często gram w go i no, polecam bardzo sobie zagrać, jeżeli nigdy nie graliście. Następna broń, jedna z ostatnich, to będzie oczywiście, nie oczywiście, może nie oczywiście, bo jeszcze do tego nie przejdę. Jest to Tec 9. Jest to miejski DDPAT, chyba tak się wymawia. No ładna, taki, ładna broń. Taki jakby pikselowana jest trochę. Ile ona kosztowała? Muszę sobie tu sprawdzić.
Ona mnie kosztowała nawet nie 10 groszy, tak? Piszę na CSGO Exchange, że 2 grosze. No to 2 eurocenty, no to bardzo, bardzo tanie, ale skin naprawdę fajny. Jeżeli nie macie pieniędzy akurat w portfolio, w portfelu. <laughs> Dobra, następna broń jest to CZK. Polimer, bardzo mi się podoba. CZK moim zdaniem jest o wiele lepsza od 5.7, tak? Jeżeli 5.7 szczerze to jest nawet gorszy od P250, ale to jest po prostu moje zdanie i ja chociażby kupuję na początku każdej rundy po stronie terrorystów P250, tak?
De la part de tous vos amis du CET, merci
Albo po terrorystów, antyterrorystów i no, o wiele lepiej mi się gra niż 5.7, a tutaj CZ-ką gram czasem też. Ładny skin, bardzo taki prosty. Jest to minimal wear, jeżeli się nie mylę, tak. Tak, lekkie zużycie. No, fajny jest to, co jeszcze o tym powiedzieć? No, jakoś się bardzo w ten skin nie rzuca w oczy, jest bardzo taki przejrzysty, widać wszystko na nim. No, tyle chyba na temat tego skina. No i oczywiście muszę przejść do drugiej najważniejszej broni w moim ekwipunku, czyli to będzie Glock 18. Jest to Glock, który zapłaciłem chyba 6 groszy. 15 euro teraz kosztuje, 15 chyba. Jeżeli widzicie, on jest bardzo fajnie to wygląda, tak? Jak kupowałem to już z naklejką i chyba bardzo, bardzo mi się podoba ta naklejka tutaj. Z AZ. No. Widzicie, tak, jak jest, czym gorsza wartość tego skina, tak, czym bardziej jest, tym gorszą jakość ma, tym lepiej po prostu moim zdaniem wygląda, bo tu się odsłaniają tak jakby rysy jakieś, coś jest pod tą farbą, co bardzo właśnie przyciąga do tego skina. Polecam go, jeżeli gracie jakiegoś Glocka, bardzo fajnie się tym gra. Dobra, następna broń, chyba ostatnia. Tak, ostatnia, bo reszty wam nie będę pokazywał, bo no, są to bronie bardzo zbyteczne moim zdaniem. Brzydkie chociażby też. Jest to AK-47 niezbadany. Jest to bardzo ładny kałasznikow. Zapłaciłem za niego chyba 4, 5 zł z naklejkami, bo oczywiście naklejki muszą być na tym skinie, bo lepiej po prostu wygląda, wyróżnia się bardziej. Jeżeli nie Bardzo, to jest jeden z moich ulubionych kałasznikowów. Lepiej chyba tylko wygląda Kałasznikow Asimov i Neon Rider. Jeszcze tam któryś, nie pamiętam który, ale ten bardzo fajnie wygląda. Dałem to oczywiście naklejkę Foresta, najlepszego zawodnika na świecie w historii ogólnie, tej Coldziry. Nie wiem dlaczego, chyba tania po prostu była bardzo ta naklejka. No, fajnie, fajnie bardzo to wygląda. Nie wiem jak wy, ale ocencie ten zestawik mój. Za cały, tutaj patrzę na CSGO Exchange, to zapłaciłem około 4,50 euro, coś w tym stylu. To się przekłada na około 20 zł, tak? Nie jest jakieś bardzo drogo. Szczerze to w własnej kieszeni nawet grosza nie wydałem na ten ekwipunek, no bo wszystko jest po prostu z meczów, tak? A często też otrzymywałem dobre skiny, skrzynki chociażby, no. Tak wychodziło po prostu. Nie, naprawdę, żeby mieć fajne skiny, naprawdę nie trzeba nic pakować w CS-a. Wystarczy grać, tak? Oczywiście polecam załatwić sobie Prime'a, ponieważ no, lepsze skiny lecą. I pointeresować się też tym. Oczywiście też Prime daje to, że gra się z lepszymi zawodnikami, a nie z jakimiś cheaterami, co się kręcą cały czas. O, właśnie, zapomniałbym. Jeszcze mam MP7 Capilara. Jest to bardzo podobna broń do tej AWP. Nie wiem, też ładna jest, bardzo mi się podoba. Tania jakaś bardzo też była, już wam mówię, ile kosztowała. Była to broń za 17 eurocentów, czyli no tyle stawa zapłaciłem wtedy. Około 60 groszy, 70. A, chyba tyle. Tak, tyle. No to dziękuję serdecznie za oglądanie. Tu mówił Miłosz i oczywiście zostawcie łapkę w górę, dajcie suba, dajcie jakiś komentarz na temat tego, co byście zmienili w tym moim ekwipunku. Powiedzcie, co wy macie, tak. No i zapraszam do następnych moich filmów. No i oczywiście życzę wam miłego dnia. Cześć.
Bienvenue à tous et à toutes au championnat.